O Maryjo Niepokalana, Pani z Lourdes, Ty, która w krystalicznych wodach groty Massabielle objawiłaś światu dar uzdrowienia i nadzieję dla strapionych ze spuszczonymi głowami przed Twoją macierzyńską dobrocią, pokornie Cię błagamy, wstawiaj się za wszystkimi chorymi ciała i duszy, którzy w tej chwili cierpią w szpitalnych łóżkach, w domach, w sercach złamanych przez ból i rozpacz. Matko ukochana, któraś powiedziała świętej Bernardynie, ja jestem niepokalane poczęcie. Ukaż nam dziś swoją współczującą czystość, nieskończoną czułość, Twoje miłosierne spojrzenie, które wszystko rozumie i wszystko przyjmuje. Spójrz, o Matko litościwa, na tych, którzy teraz płaczą w cierpieniu, którzy czują ciężar choroby w zmęczonych ciałach, którzy niosą krzyż fizycznego bólu bez widocznej ulgi. Wstaw się, Pani Grot, za pacjentów stojących w kolejkach szpitalnych, pełnych lęku przed diagnozą, z drżącym sercem wobec tego, co nieznane. Okryj ich swym ochronnym płaszczem, udziela im spokojnej odwagi na każde badanie, każdy wynik, każde leczenie. Niech poczują w sercach, że nie są sami, bo Ty, Matko Niebios, idziesz u boku każdego z nich. Módl się za tych, którzy teraz przechodzą trudne operacje, są w rękach lekarzy i pielęgniarek. Oświeć umysły i ręce tych sług medycyny, obdarz ich mądrością, precyzją i współczuciem. Niech staną się narzędziami Bożego miłosierdzia, kanałami łaski uzdrowienia, którą Ty sama przyniosłaś w Lourdes. Wzmocnij chirurgu, lekarzy, pielęgniarki, techników i wszystkich, którzy niestrudzenie ulżają ludzkim cierpieniom. Matko Boskiej Opatrzności, pamiętaj o chorych w domach, daleko od szpitali, lecz blisko miłości swoich rodzin. Odwiedź każde gospodarstwo, gdzie ktoś choruje, każdy pokój, gdzie cierpienie milczy. Daj siłę opiekunom, którzy z miłością poświęcają swoje dni i noce trosce o swoich bliskich. Podtrzymaj ich w ich dziele miłosierdzia, odnów ich siły, gdy zmęczenie puka do drzwi. Napełnij serca cierpliwością i czułością. Nasza Pani z Lourdes, Ty, któraś widziała ból, bo stałaś u stóp krzyża i oglądałaś swego Syna cierpiącego, wstawiaj się szczególnie za umierającymi, za tymi, którzy dobijają do granicy wieczności. Przygotuj ich serca na spotkanie z Ojcem Niebieskim. Podaruj im pokój, którego świat dać nie może. Pewność życia wiecznego, nadzieję zmartwychwstania. Pociesz ich rodziny, wspieraj je w bólu.
aby zrozumiały, że śmierć nie jest końcem, lecz początkiem nowego i wolnego od cierpienia życia. Ale o Matko kochana, Ty wiesz, że są choroby niewidoczne dla ludzkiego oka, lecz niszczące dla duszy. Wstawiaj się także za tymi, których rany nie krwawią, lecz głęboko bolą. Za tymi, którzy cierpią z powodu depresji, lęku, napadowego strachu. Za tymi, którzy walczą z nałogami i uzależnieniami, które zniewalają ciało i ciemnieją umysł. Odwiedź swoją macierzyńską łaską tych, którzy uwięzieni w myślach nie dostrzegają światła nadziei. Przyjmij w swoje niepokalane serce serca zranione przez odrzucenie, samotność, zdradę, porzucenie. Ulecz matczyną miłością niewidoczne rany, te pozostawione przez traumę dzieciństwa, przez cierpienia, przez słowa, które zraniły, przez nieobecność, która zostawiła ślad. Bądź balsamem dla dusz pokiereszowanych, światłem dla tych, którzy kroczą w ciemności rozpaczy, kotwicą dla tych, którzy unoszą się na morzu lęku. Matko Miłosierdzia, módl się za tymi, którzy utracili wiarę, za tymi, którzy czują się opuszczeni przez Boga, za tymi, którzy wśród cierpienia nie potrafią już się modlić. Módl się za nich, bo Matka nigdy nie zostawia swoich dzieci. Zanieś przed tron Najwyższego ich ciche łzy, stłumione krzyki, prośby, które nie mogą być wypowiedziane. Stań się głosem tych, którzy stracili głos, nadzieją dla tych, którzy zwątpili, siłą dla słabych. Módl się też, Pani Grot, za nami, którzy teraz kierujemy do Ciebie nasze modlitwy. Naucz nas prawdziwej solidarności, autentycznego współczucia, miłości, która działa tu i teraz. Zainspiruj nas do odwiedzania chorych, pocieszania strapionych, dzielenia chleba z tymi, którzy głodują, nie tylko fizycznie, lecz także głodują braku miłości. Uczyń nas narzędziami Twojej czułości w świecie, który tak bardzo potrzebuje miłości. O Maryjo z Lourdes, Ty, któraś powiedziała po pokuta, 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 pomóż nam zrozumieć, że prawdziwa pokuta to przemiana serca, to miłość, która staje się służbą, to miłosierdzie, które przejawia się w konkretnych czynach. Oczyść nasze serca z egoizmu, byśmy umieli kochać tak, jak Ty kochasz, bez miary i bez warunków. Na zakończenie, Matko z nieba, przynieś do nas żywą wodę zbawienia, wodę, która uzdrawia nie tylko ciało, ale i duszę. Niech Twoje wstawiennictwo osiągnie u Twego Syna Jezusa, boskiego lekarza i Zbawiciela ludzkości, Łaskę uzdrowienia dla wszystkich chorych. Jeśli to jest woli Bożej, uzdrowienie fizyczne niech się stanie jako znak miłości Boga. Jeśli nie, przebaczenie duchowe, pogodna akceptacja woli Bożej i pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Nasza Pani z Lourdes, błagamy, wstawiaj się za wszystkimi chorymi ciała i duszy. Amen.